Zacznijmy od spraw, które także są bliskie naszemu sercu, czyli powołania trenera Paulo Sousy. Zbliżają się kolejne trzy mecze eliminacji do piłkarskich mistrzostw świata. Roman, uśmiechasz się, czyli rozumiem, że ta kartka z powołaniami nie zaspokoiła twoich oczekiwań.
Wiesz, na koniec każdy ma swoje widzenie futbolu. Ja wczoraj byłem w samolocie, gdy były te powołania Paulo Sousy. Po wylądowaniu mimo wszystko zaskoczyły mnie niektóre nazwiska in plus, bo ja jestem za Nikolą Zalewskim. Absolutnie ten chłopak. Widzieliśmy go w Lidze Europy. Rzeczywiście to był kwadrans na tle Manchesteru, ale ten chłopak naprawdę grał jakby był po prostu szczwanym lisem, starym lisem, a to nastolatek, który dostał na koniec sezonu troszeczkę szansę od Paulo Fonseki, już trenera, którego nie ma, ale Jose Mourinho też potwierdza, że nie chce wypożyczać tego chłopaka, że gdzieś chce go mieć w kadrze Romy i będzie dostawał jakieś szanse. Tak zapowiada Portugalczyk w rozmowie z wirtualną Polską. Ojciec tego młodego chłopaka, Krzysztof Zalewski, mówi, że syn rzeczywiście trochę był na walizkach, troszeczkę się zastanawiał, czy nie warto pójść gdzieś indziej, ale po rozmowie z Jose Mourinho jakby został. Dzisiaj dostaje nominację do reprezentacji Polski. Jest to niezwykła historia, bo ojciec wyjechał za chlebem w 1989 roku do Włoch, ciężko pracował fizycznie, dzisiaj ma bardzo ciężki stan też zdrowotny, jeśli chodzi o nowotwór, nie ukrywa tego. I dla takiego ojca to jest wielka sprawa, że ten chłopak dostaje szansę w składzie Romy. Dzisiaj dzwoni do niego Paulo Sousa, selekcjoner reprezentacji polskiej, powołuje go. To jest ważne z jednego punktu widzenia. My czasami wracamy w polskiej historii do zmarnowanych szans takich ludzi, którzy gdzieś wyjechali, prawda, mają
Czyli chodzi o przyklepanie też, takie mówiąc brutalnie.
troszeczkę, wiesz co, z dwóch jakby argumentów bym skorzystał. Po pierwsze, że jednak dokładnie tego, o którym mówisz, czyli na koniec, jeśli wystawisz go w meczu kwalifikacyjnym, a gramy z San Marino, no wystawić tego chłopaka nie jest ryzykowne, bo chłopak umie grać w piłkę, można go wystawić na kilka minut i tym samym już jest na zawsze w pierwszej reprezentacji Polski. Chce, ale wiecie, życie jest pełne niespodzianek. No, o Poldim do dzisiaj rozmawiamy, Łukaszu Podolskim, a co by było, gdyby ktoś był aktywniejszy, nie tylko dzwonił, a pojechał, etc., prawda? Więc ta sprawa Nikoli Zalewskiego w tych kategoriach może być rozpatrywana. A druga kwestia jest taka, że Sousa powołaniem dla Zalewskiego pokazuje, o co mu chodzi. On chce być kreatywny, prawda, pomysłowy, chce stawiać na piłkarzy młodych, z talentem. Ten Kozłowski jest tego symbolem, prawda. Oczywiście zaskakuje, tak jak zaskoczył, nie powołując kreatywnego Szymańskiego na Euro, to teraz nie powołał najlepszego piłkarza naszej...
Wiedziałem, że zaczniesz rzucać kamieniami, <laughs> kamykami.
No nie, no bo brakuje mi tego chłopaka. Wiesz co, na koniec my też potrzebujemy siły uderzeniowej, tak?
Kamykiem.
I taka, jak widzę Kubę Kamińskiego, to widzę chłopaka, który jest dzisiaj najlepszym piłkarzem naszej ekstraklasy, tak? Kozłowski jest świetny przez talent.
W pomocy.
W
Ciężko nominować kogoś, Romek, na najlepszego piłkarza Ekstraklasy. No w pomocy jest dzisiaj, można powiedzieć, najlepszym skrajnym pomocnikiem, co chodzi o szybkość, kreatywność, o podejmowanie decyzji, o to, jak jest przygotowany też fizycznie. Widać, że zrobił kolejny krok. Ja mam trochę inne spojrzenie, bo ja uważam, że to Nie, akurat na takie powołania, które ty argumentujesz tym, żeby go przyklepać, no to do mnie przemawia, bo na pewno jest chłopak utalentowany i widać, że ma niesamowity potencjał, tylko jak siadasz potem przy takich powołaniach i rysujesz skład po tym, co się stało na finałach Mistrzostw Europy, to potem brakuje ci jako trenerowi argumentów do tego, żeby zrobić jakąś roszadę, jakąś zmianę, tak?
Na Kamińskiego czy Zalewskiego?
Że siadając przed meczem i przy tych powołaniach, no na pewno go nie weźmiesz pod uwagę do gry w pierwszym składzie, w żadnym z tych meczów, bo to są przeważne mecze dla nas i to też nie jest czas na eksperymenty. To trzeba powołać ludzi, którzy są gotowi, Romeczku, do tego, żeby przyjechać, grać i zrobić wynik. My musimy w tej grupie gonić, bo za chwilę te same osoby, które chwalą powołanie jednego, drugiego, trzeciego młodego, to są te osoby, które za pół roku będą mówić, co za trener, skoro awansu nie zrobił. Wiesz, to są ciężkie decyzje. Uważam, że to nie jest moment do eksperymentów. Dla mnie chłopak jest utalentowany, zarówno Kozłowski, jak i Zalewski, ale dzisiaj przed nimi dla mnie na pewno jest Kamiński.